Siemaneczko, witam was na kanale Paweł VR i dzisiaj zagram z Maltkiem VR. I tak, będziemy dzisiaj się uczyć jak grać, jak być małpą, tak?
Siemaneczko. Ciebie będę uczył.
No, tak. <laughs> Małpa. Dobra, no, co pierwsze?
No mapą. Dobra. Suba. Z dzwoneczkiem.
Co?
Łapka w górę. Pierwsza suba z dzwoneczkiem, łapka w górę.
No, żółwik. Dobra, no, pokaż, pokaż.
Pierwsza mapa chodzi tak.
Tak?
Tu je nie, tak chodzimy.
Tak. No. Chodzę i...
Tak. Dobra, druga rzecz, idziemy na górkę. I chodzi się tak.
No.
Nie tak, tylko tak.
Uj! Wall jump. Jak? Tak?
Tak. Tak, nie tak, tak.
Dobrze robię, tak?
Nie, źle.
Tak?
Źle, źle, tak.
Tak?
Musisz wyrównać.
Tak?
Wyrównać musisz.
Tak?
Tak. I biegnij.
O, jest. Dobra.
Teraz lecimy szybko, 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 szybko po drzewach.
Hop. Wow!
Po drzewach, tak.
Wow!
Tak, szybko.
Jak?
Łazimy, no.
Jak?
Tak. Tak, tak, tak,
Co? Okej. Wow. Czy mogę tak? Czekaj.
tak, tak,
I co tu?
tak,
Ej, no jak?
tak, tak.
Czekaj, gdzie to jest? Aha, bo się jedną ręką odbija. Wow! O ja cię. O! Hop, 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 hop. Gdzie on polazł? A tam na dole. Siema! Chodź do mnie. Hop. Uj. Hop. Nie! Na sam dół poleciałem. Dobra, jeszcze raz trzeba. O, o. Oj. A?
Czekaj na mnie!
Dobra, partner, idziemy do innego świata.
Czekaj chwilę, czekaj, tylko tam dojdę. Hop. Nie no! Nie gram w tą grę. Czekaj chwilę. O, tak. Gdzie on tam idzie? Trzeba tam iść. Czekaj, idę! Dobra. Pa. Pięknie. Uuu! Gdzie on jest? A tu jesteś!
Chodź do środka.
Czekaj. No. Oj. Gdzie on jest? Maltek!
Co?
Oj. Zblokowałem się w bloku. Gdzie jesteś? Op! Kaj ty jesteś?
Na dole. Chodzimy.
Chodź! Jak na dole? Gdzie? Jak na dole? A, opa, opa, opa. Ło! Gdzie ja jestem?
Chodź. Teraz tak.
Ło!
Będziesz łaził po ścianie.
Co? Już tak. Jak ty tam weszłeś?
Chodź, chodź.
Tylko tam wejdę.
Wiesz? Chodź. Daj.
No. Tak trochę stromo tu jest. O!
Tak zrób, patrz.
Słyszysz to?
Tak. Tak.
Fajne.
Widzisz? Tak.
No. Jak? Ale jak ty masz zamknięty palec?
No.
Tak, no.
Nie wiem po co, ale dobra. Tu na skosie, bo na ścianie się nie da.
Tak?
Tak. Dobra.
O! Tak? Czekaj.
Dawaj. No, tak, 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 tak.
Tak.
Tak. Dobra. I jak już będziesz tutaj, to robisz tak, patrz.
Nie działa. Co?
Okej?
Jak?
Gdzie ty jesteś? Gdzie on poszedł? O, tu jesteś, małpo. Chodź, idziemy do innego świata, bo tu się nie...
Teraz tak, patrz. Tak.
Czekaj, jeszcze raz, no. Jak?
Tak.
Tak?
O, właśnie tak, tylko dość tak, patrz. Tak, w tamtą stronę, tak. Okej?
Dziwne to jest. No i można po prostu tak jakoś?
No też można, ale tak robisz wtedy powoli, tak. Powoli robisz.
Nie da się.
Dobra. Następne to jest tu.
Co? Jak ty wchodzisz?
Na boki. Na boki. Tu, tu, tu,
Tylko że jak idę na boki, to mnie wywala.
tu.
No i pa! Mi to wywala, o. No.
Bo ty robisz tak, tak, tak robisz. A tak nie ma być.
Jak?
Robisz tak, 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 tak. A ty robisz tak, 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 tak.
No bo jak to ma się robić?
Tak, tak, widzisz? Tak, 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 tak,
Aha!
tak, tak.
Jakoś... Tak. Strasznie wkurza mnie to te wchodzenie, bo ono jest naprawdę ciężkie nawet. A! Uj. No. Nie da się, patrz.
Zrób sobie tak, tak. Dobrze, no, tak. I tak później szybciej robisz.
O! Ja wchodzę, widzowie! Ja weszłem! A tam jest.
Teraz.
Co teraz?
I jedna zasada jest taka,
Nie wiem, nie da się!
że patrz. Papel. Tak, że jeśli chcesz chodzić po ścianie, musisz być rozpędzony.
Tak, tak, tak.
Czyli możesz zacząć o tak, wtedy rozpęd. To pomaga, bo normalnie to się chodzi po ścianie tak, że jest tak, a nie tak. Musisz być rozpędzony, a nie, że do góry, bo się nie rozpędzisz i wtedy spadniesz.
Aha. Aha. Nie no, ja nie umiem, bo jak...
Dobra. Następne, że ty masz perka, ty mnie musisz złapać.
No ale...
Dobra.
Gdzie ja lecę?
Patrzę, idzie.
Kurde, gdzie ty jesteś? Halo, chodzić nie umiem, halo, policja.
Dobra. Papel. Papel.
Co?
Ja się ukryłem i ty nie wiesz gdzie.
Mówisz? Gdzie ty poleciałeś? Jak tu jest ściana? Co? Jak ty tam poleciałeś? Co?
Odleciałem na... Leciałem.
Co? Aha, bo ty na pewno poleciałeś.
Zbiegłem.
Siema. No nie! O! <laughs> Słyszałeś to?
Słyszałem to. Co palłeś?
<laughs> Palem padem.
Co palłeś? Co?
<laughs> Padem palłem mu. <laughs>
Nie.
Dobra. Idziemy dalej. Trzeba dalszy ciąg.
O, chodź.
Aha, dobra. Gdzie ty jesteś? Aha, tam. Gdzie ty jesteś?
Na górze.
Ty już tam idę.
Powiem ci, gorilla tag jest trudne, bo...
Dobra, teraz sposobem idziemy do wyjścia.
Halo.
Okej? Idziesz?
Tak, przynajmniej się staram. Gdzie ty jest?
Na górze.
Co ty klikasz? Co ty klikasz?
Za co się to?
Ha! Pikey jump. Co? I już chcesz się bawić. Nawet nie dałeś mi się przygotować.
Dobra, co byś chciał teraz? O, chodź.
Tak?
Paper. Chodź.
Tak? Co tam?
Górę.
Jak tak? Wow, co ja robię? Co ja robię? Dobrze robiłem?
Tak. Tylko troszkę do góry.
Wow, tylko że za bardzo. No. Opa. Na środek. Hop. Ach. Hop, hop, hop. Ty sobie bekę ciśniesz.
Dobra. Robisz...
No, no.
Umiesz? Umiesz? Powiedz, że umiesz.
No patrz.
Tak troszkę wyżej. O właśnie, o tak do góry. Tak, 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 tak.
To jest tak jak ty, czyli tak. O. Tak.
Hop, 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 hop.
Dobrze. To ty będziesz pierwszy.
Nie! Hop. Oj.
No.
Tak, w bok trzeba.
Uda się.
Hop.
Nie. Uda się. Uda się. Dobrze, dobrze.
Nie! Na końcu.
Też mam tak sobie do przodu.
Oj, co ja zrobiłem? Do tyłu wracaj. O, teraz. Hop.
Tak.
Uhu!
Cały.
Jestem! Gdzie ty jesteś? A tam.
Chodź teraz na domek.
Aha.
Jestem.
Hop.
Chodź, chodź do mnie.
Ach.
Chodź, chodź. Jo. Gdzie się schowała? Ja cię znajdę. Robisz? Aha.
Jestem, udało mi się. Gdzie teraz?
Tu, tu.
U. Chyba za bardzo żeś poleciał.
Wiesz?
Spaść tam?
O, co? Co?
Spaść?
Czekaj, idę.
A! No i spadłem. Ej, chodź na chwilę.
Gdzie jesteś?
A jak się wchodzi tak? Po drzewach, w sensie tak, o. Tak?
A tak. Robisz tak. Tu, tu,
Czekaj.
tak.
Tak. Wow!
O, ty oszuście.
Wow! Od razu na gałąź. Dajesz, chodź na gałąź. Gdzie ty poszłeś?
I teraz tak.
Hoppa. Oj.
Wiesz? Tu. Masz, o.
Ho!
Teraz robimy tak.
A! <laughs>
Dobra, chodź.
Nie widziałem tego.
Chodź drabinką.
Czekaj.
Drabinką chodź.
Spróbuję zrobić skok.
Co ty demonstrujesz?
Co?
Co ty tak demonstrujesz?
Nie wiem. O! Byłem. Dobra, wchodzę po drabince, bo... Oj.
Właśnie. Po drabince chodzi się tak.
Oj!
Widzisz? Widzisz to? Tutaj rączka. Hopa. Okej?
Oj.
Hopa.
Hop, hopa. Hopa.
Hopa. A?
Czekaj.
Wiesz?
Nie, no ja wolę swoim sposobem. O, czyli tak, o, tak. Oj.
Elku.
Idę.
Czekam. No, dawaj, dawaj, dobra, pójdź. Dawaj. Oj, sorry.
Fajnie tu jest.
Tak.
Tu.
Ma. Ma.
Się, co ty... Aha.
Teraz tak. Tu rączkę. Tu. I czekaj, bo mam zarazę. O, już. No i tak.
Co jest?
A później tak.
O nie! O nie, pomocy! Pomożesz?
Proszę.
O nie, ja wiszę!
Dobra.
I spadłem.
Ty spadłeś.
Dobra, idę tam.
Czekaj.
A, tak.
Co byś chciał? Czekaj. O, to. Widzisz? Chciałbyś tak?
Dobra, w sumie kończymy, bo odcinek będzie trwał od wieki.
Nie, nie, nie.
Dobra, to...
Chciałbyś tak? Patrz. Tak. Biegniesz i... <clears throat>
Oj. Dobra, pożegnaj się, Maltuś. Pożegnaj się. Oj, dobra, to by było na tyle w tym odcinku. No i... Powiedz cześć. Dobra, no i cześć, siema.
Nie. Czekaj.